Katarzynę Kłosińską, pracownika naukowego Uniwersytetu Warszawskiego, sekretarza Rady Języka Polskiego, popularyzatorkę kultury języka, znawcę współczesnej polszczyzny, autorkę kilkudziesięciu, piszą, że ponad 50 publikacji poświęconych kulturze języka. Chciałem szczególnie także przywitać w tym gronie panią profesor Henrykę Bogińską. Witamy serdecznie.
Jeżeli mogę pozwolić sobie na taki osobisty wątek, to byłam w pierwszej klasie, której wychowawstwo miała pani profesor. Co was najbardziej w naszym języku denerwuje, czego nie możecie słuchać? Wydaje nam się wszystkim, że może nie wszystkim, bardzo powszechny jest taki pogląd, wielu ludzi myśli w ten sposób, że to, jak mówimy, jaki jest ten język, którym się teraz posługujemy, że na to właściwie nie mamy wpływu. Że kto decyduje, Państwa zdaniem, Waszym zdaniem o tym, kto decyduje o tym, jak mówimy w tej chwili po polsku? Od czego to zależy, że mówimy tak, a nie inaczej? Proszę, może...
Nie no, od nas samych, myślę.
A, no właśnie, to nie, przyznam, że nie spodziewałam się takiej odpowiedzi na samym początku, ale powiem, że jest to jedynie słuszna <laughs> odpowiedź. A dlaczego od nas samych? Na czym to miałoby polegać?
No bo to my tworzymy właśnie język, my się nim posługujemy na co dzień, to on jest dla nas po prostu przecież.
Mhm. No tak, ale wielu ludzi sądzi na przykład, że nie wiem, językoznawcy wymyślają sobie jakieś formy skomplikowane, trudne, na przykład, że każą mówić czytam tę książkę, a nie czytam tą książkę, że każą akcentować robiliśmy, pisaliśmy, podczas gdy co najmniej połowa społeczeństwa, jeśli nie więcej, mówi robiliśmy, pisaliśmy. Część z nas chciałaby w taki sam sposób na przykład mówić matematyka, a nie matematyka, robiliśmy, a nie robiliśmy, bo to jest zgodne z pewną regułą naszego języka, która mówi, że wyrazy w języku polskim akcentuje się na przedostatnią sylabę.
Wiadomo, jak mówimy w tej chwili, jak Polacy mówią i nie mamy na to wpływu. Wielkiego już w tej chwili nie mam, bo jestem na emeryturze. Ale jak byłam, to rzeczywiście dosyć, dosyć ostro traktowałam te sprawy. Wszelkie błędy językowe były.
Mhm, tak, no ja pamiętam, ja w ogóle pamiętam, przepraszam, że wpadam w słowo, ja pamiętam całe fragmenty lekcji pani poświęcone właśnie nauce o języku, na przykład jakieś o gwarach zawodowych czy środowiskowych, takie różne, to pamiętam gramatykę historyczną, te jery, to wszystko i to pamiętam w ogóle nawet, w której sali to się odbywało, co naprawdę, to był, pani tak to prowadziła, zresztą lekcje z literatury też oczywiście.
Też robiłam i no cieszę się.